Cześć Grzegorz.
Cześć Jacku.
Wiesz co, podoba mi się ten tytuł GIGANT Story, taki program w telewizji o bezdomnych.
Mhm.
I ty brałeś w tym udział w nagraniach?
Brałem udział i to chyba około 3 programów żeśmy nagrali.
Aha. Aha.
My żeśmy wtedy mieszkali znaczy ja tam mieszkałem, bo do tej pory właściwie tam 4 osoby mieszka. Na Bielanach, nad Wisłą. Tam mieliśmy takie, znaczy mamy takie miasteczko zbudowane. Z tego co jest to miasteczko, tam jest taki Darek, Ela, jest Zbyszek i Mirek.
I to miasteczko tam jeszcze jest? No właśnie, bo ta skala bezdomności jest przerażająca, prawda? Tyle osób jest bezdomnych w koło.
Znaczy to był taki okres czasu, co mnie nie było w ogóle w Warszawie. Po jakichś 2 latach dopiero wróciłem do Warszawy. Jak zobaczyłem, co się dzieje na Alejach Jerozolimskich, ile tej stonki się włóczy, no to normalnie to
Stonka, nie podoba mi się to określenie.
przepraszam, że tak nazwałem, no ale to takie, no nie jest takie obraźliwe, bo po prostu no, przeraża mnie ten w ogóle ten przyrost naturalny w sumie bezdomności.
Trochę obraźliwe.
No, to są,
Wiesz co, statystyki mówią, że to zjawisko w Polsce maleje, ale ja tego nie mogę potwierdzić.
nie zwiększa się, tym bardziej w Warszawie po prostu ludzie sobie obiecują postawili sobie za jakiś punkt Warszawę
No to jest zrozumiałe, bo być może większy dobrobyt nieco, a gdzieś na skraju właśnie tego dobrobytu społecznego bezdomność się rozwija.
taką ostoję.
Jak uważasz, dlaczego są bezdomni w ogóle na świecie? Wiesz, że byli zawsze?
To z różnych przyczyn, na przykład.
W każdej epoce historycznej byli bezdomni? W każdym państwie na świecie, w każdej kulturze.
Tak, no, znaczy, no powiedzmy, ten program powiedzmy, ja tam przejęzyczyłem się, nie nazywa się GIGANT Story, tylko Kloszard Story, coś takiego.
Kloszard Story. Aha, Kloszard Story. No jedna i druga nazwa jest taka ciekawa, wpadająca w ucho.
Kloszard Story. No bo Kloszard w sumie to się nazwa jest, chyba pochodzi prawdopodobnie z francuskiego, nie?
Z francuskiego. Aha.
I na przykład ja byłem pierwszy ośrodek, jaki zaliczyłem, to był ośrodek Emaus. To było pod Lublinem, w Krężnicy Jarej jest siedziba. Tam się pracowało od 9 do 17, pełne wyżywienie, dwuosobowe pokoje.
Ale to był ośrodek dla bezdomnych.
Tak, no po prostu to była taka ostoja dla bezdomnych. Nawet byli z Czeczenii ludzie, z Ukrainy.
Hmm?
Ale wiesz, to ciekawa rzecz, bo mówisz o czymś takim, że zostaje udostępnione osobie bezdomnej miejsce, w którym może spać, ale w zamian musi wykonywać pracę.
Tak, ale oprócz tego dostaję kieszonkowe.
Aha.
No to było wtedy, jak ja byłem, to było 60 zł tygodniowo. Także można na papierosy, na jakieś takie, powiedzmy, swoje rzeczy. Ja tam pracowałem na recyklingu, rozbierałem, bo ludzie po prostu zgłaszali, że mają do oddania lodówki, pralki, jakieś tam sprzęty AGD. No i ja pracowałem na recyklingu, rozbierałem to wszystko. No i co się udawało, to odzyskiwało się części zamienne, wystawiało się na sklep, bo mieliśmy taki olbrzymi sklep pod namiotem. Tam były i ubrania, i meble, i wszystkie takie rzeczy.
I byli klienci, którzy to kupowali.
Oczywiście.
Wiesz co, jeżeli mówimy o bezdomności, to z jednej strony musimy zastanowić się, dlaczego ludzie stają się bezdomni, a z drugiej strony musimy zastanowić się, jak z tej bezdomności wyjść. Spróbujmy odpowiedzieć na to pierwsze pytanie. Dlaczego są w ogóle bezdomni?
Czy ja jestem bezdomny na własne życzenie? Byłem zawsze turystą, zawsze jeździłem, powiedzmy, po Polsce, po świecie i tak dalej. I mnie takie po prostu takie życie mi odpowiadało. No w tej chwili już lata mijają, nie? Powiedzmy, no już wiek blisko 60 się zbliża. No i już chciałbym tam opanować jakieś takie, osiedlić się gdzieś.
Osiedlić się gdzieś.
No i zdobyłem właściwie coś takiego, bo uczestniczę w takim programie dla bezdomnych.
Ale wiesz co?
No nie wiem, czy to akurat wypali do końca, bo mam podpisaną umowę do końca czerwca.
Mhm.
No i teraz niedawno byłem w szpitalu.
Ale powiedz troszeczkę więcej, z kim masz podpisaną umowę, bo nie zrozumiałem tego.
To jest organizacja Świętego Brata Alberta.
Aha.
I dostałem po prostu na tymczasowe, na próbę dostałem mieszkanie.
Ach, rozumiem. Czyli ta umowa obejmuje właśnie to, że gdzieś mieszkasz.
Tak, tak właśnie akurat do końca czerwca mam podpisaną umowę i mieszkam sobie na Gocławiu w Warszawie.
Aha, to ciekawe jest. A jakie warunki musisz spełnić, żeby mieszkać tam dalej?
Po prostu trzeba umieć szukać żadnych warunków, bo ja ten kontakt nawiązałem przez mobilny punkt pomocy.
Rozumiem.
No i Po prostu w programie uczestniczy tam kilkanaście osób.
Czyli to jest taki program wychodzenia z bezdomności.
Tak.
Aha.
Znaczy to jest... Ten program się nazywa Pierwsze Mieszkanie.
Aha, to bardzo ciekawa rzecz.
Czy najpierw mieszkanie, coś takiego, a potem dopiero...
Jak przypuszczam, tam jest warunek zachowania trzeźwości.
Oczywiście.
Czy ktoś to kontroluje?
Tak, ja mam koordynatora swojego, który mnie tam odwiedza, no ale po prostu zapowiada swoją wizytę telefonicznie.
Mhm. Mhm.
No i tak się dogadujemy. No.
A rozumiem. I on między innymi sprawdza to, czy jesteś trzeźwy.
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
I też jak sobie żyjesz.
No przecież jeśli ktoś jest pijany, no to wiadoma sprawa i przez telefon można wyczuć, czy to jest pijany.
Wiesz co, powiedziałeś wcześniej ciekawą rzecz, mianowicie, że dla ciebie bezdomność to jest sposób na życie, styl życia, sposób na podróżowanie. Wiesz, ja też uwielbiam podróże, ale wydaje mi się, że taka aktywność życiowa, która polega na właśnie tym obowiązku, że mamy mieszkanie, że musimy je utrzymywać, że mamy ten dach nad głową, że mimo to właśnie to zaangażowanie w takie inne sprawy powoduje, że ja mogę więcej podróżować.
Mhm.
Wydaje mi się, że ja jako osoba aktywna w sensie właśnie dbania o swoje życie, mam większe możliwości podróżowania niż ty. Czy to nie jest taka pokusa, żeby po prostu pójść do pracy, wziąć się za siebie
Znaczy to z jednej strony tak, powiedzmy, z drugiej strony to jest tak, że powiedzmy do życia nie potrzeba jakiegoś wielkiego bogactwa. Po prostu w wypadku moim na przykład to mieszkanie to było zbędne, bo ja potrafiłem wyjechać powiedzmy na 3-4 miesiące nawet do Niemiec, czy do Holandii, czy do Szwecji.
I tam pracowałeś.
Tam pracowałem i tam ktoś mi zapewniał mieszkanie. No i powiedzmy, zostawiwszy mieszkanie tutaj, w Polsce, no to człowiek się tylko niepotrzebnie zamartwia, co tam się dzieje z tym mieszkaniem.
A w jakich miejscach na świecie byłeś?
No byłem w Edynburgu, byłem w Szkocji akurat, byłem w Braunebergu, Niemcy. No Sztokholm zaliczyłem.
Czyli trochę tego było,
No i kraje demokracji ludowej, to przecież to, których już nie ma, no to jest, tak,
których już nie ma teraz. KDL to się chyba nazywało. KDL, kraje KDL, kraje demokracji ludowej.
tak, to Bułgaria, Rumunia, Węgry,
To te jeszcze są, te kraje jeszcze są.
to tam do Bułgarii, do Albanii jak jeździłem, no to jak się wyjeżdżało 20 któregoś tam czerwca, jak tylko koniec roku szkolnego się skończył, to się wracało dopiero we wrześniu.
A po co tam jeździłeś?
Po prostu do Albanii to się jeździło pod namiot, z namiotem.
Aha.
Normalnie z namiotem i no, takie niefortunna była rzecz, bo Jugosławianie nam przynosili zachodnie pieniądze, wtedy jeszcze marki były zachodnio-niemieckie, no żeśmy od nich kupowali, a sprzedawali Polakom.
No właśnie o to chciałem zapytać, czy handlowałeś, bo wymieniasz te kraje, to takie szlaki handlowe były w tamtym czasie.
Tak. No oczywiście.
Grzegorz, to bardzo ciekawe, dlatego że właściwie no, żyjesz tak jak chcesz, czy żyłeś tak jak chciałeś?
No oczywiście. Znaczy miałem, po prostu byłem w małżeństwie. Mam trójkę dzieci.
Byłem w małżeństwie, jak to zabrzmiało. Normalnie się mówi, miałem żonę.
<laughs> No, ale po prostu doszło do rozpadu współżycia, no i ja postanowiłem żyć na własny rachunek. Po prostu się wyprowadziłem, żonie zostawiłem mieszkanie.
A co z dziećmi?
Dzieci już są dorosłe, 33, 31, 20 parę.
A wtedy były już dorosłe, kiedy się rozstaliście?
No, nie do końca. No, Bartek miał 13 lat akurat, najstarszy.
Chodzi mi o to, czy ten obowiązek ojcowski wobec nich spełniłeś, czy byłeś przy nich, czy je edukowałeś, wychowywałeś?
Znaczy, trudno powiedzieć, że byłem, bo dlatego, że ja jeździłem pracowałem na PKP jako kontroler do spraw inwentaryzacji. Wyceniałem majątki do sprzedania.
Do spraw? Nie zrozumiałem.
Inwentaryzacji.
A inwentaryzacji.
No i miałem dosyć wysokie stanowisko. Od mojej wyceny wiele zależało. No i w latach 90.
To też sugestia w tym jest zawarta, że wyceniałeś tak, jak ktoś chciał.
Nie. Właśnie ja wyceniałem, bo byłem wtedy jeszcze młody człowiekiem i wyceniałem po prostu tak, jak niektóre rzeczy były wycenione na miliardy złotych, a potem, jak się okazało, ktoś sprzedał to za parę. No i dlatego zostałem po prostu zwolniony. Jednostronne wypowiedzenie umowy o pracę bez podania przyczyn.
Ale robiłeś lewizny? Upłynęło tyle lat, to możesz powiedzieć.
Nie, nie robiłem.
Czyli zostałeś zwolniony, bo nie chciałeś robić lewizny.
Bo nie chciałem służyć komuś. Na początku lat 90.
Rozumiem.
Było takie ugrupowanie polityczne, które zasłaniało się tym, że po prostu Polskę chcą naprawić.
Mhm.
Między innymi to widzimy te ruiny, to reprywatyzacja pana Balcerowicza, nie boję się tego słowa, doprowadziło do tego, że ktoś na lewo majątki przejmował, powiedzmy nieruchomości.
Aha.
Znalazł sobie jakiegoś tam emeryta, dziadka w Stanach Zjednoczonych, który miał tu majątek. No i produkował sobie lewe papiery jako spadkobierca występował tu w Polsce i przejmował majątki. Znam parę kamienic takich, które stały długi, długi czas, w ogóle nieremontowane.
Powiem ci, że niektórzy z mieszkańców tych właśnie kamienic byli moimi rozmówcami. Po prostu w wyniku tej reprywatyzacji znalazły się te osoby na ulicy.
Tak.
Wróćmy jeszcze jednak do twoich dzieci, bo właśnie tego nie wiem. Czy ty spełniłeś ten obowiązek ojcowski wobec nich, czy nie?
Znaczy, no powiem i tak, i nie, bo dlatego, że ja cały czas jeździłem delegacją.
Czyli nie.
Przyjeżdżałem jedynie na sobotę, niedzielę do domu. A czasami sobota, niedziela to sobotę, niedzielę spędzałem w Warszawie, bo pracowałem w Amaju, także mieliśmy spotkania przeważnie sobotę, niedzielę, bo to jako dodatkowe zajęcie moje było. Oprócz tego, że pracowałem na PKP, to jeszcze miałem usługi maglarskie w piwnicy, tylko wystarczyło 2 piętra w dół zejść. No i
Jakie usługi miałeś?
maglarskie.
Byłeś...
Tak, utrzymywałem z tego cały dom.
Czy to się mówi, byłeś maglem? Panem maglem byłeś.
Tak, tak, no i taką ksywkę mi dali.
Aha. To już chyba taki zawód, który teraz zanikł, mi się wydaje. Czy są jeszcze maglarnie?
Nie, właśnie akurat na tym osiedlu, co dostałem mieszkanie, akurat jest.
Aha.
Także bardzo dużo ludzi jeszcze już wraca do tradycji.
I powiedziałeś, że utrzymywałeś z tego fachu całą rodzinę. Z maglarstwa.
Tak, całe mieszkanie, oprócz tego, a pensja szła, powiedzmy to, co na PKP zarobiłem, to szła na odłożenie.
Czy w tej chwili byłby sens otworzyć maglarnię, czy to już... Tak?
Oczywiście, jak najbardziej, bo są nowoczesne maszyny.
A jaki jest wsad potrzebny? Ile kasy potrzeba w to?
No, w tej chwili ja włożyłem w to wtedy, bo w 90 roku otwierałem, to zdaje się około 3000, bo tam
No tak, ale to jest nieporównywalne do sum obecnych.
nie,
Czy to by wystarczyły dziesiątki tysięcy złotych, czy raczej w setki tysięcy złotych?
teraz to w dziesiątki. Myślę, że taka maszyna kosztuje około 20 tysięcy.
Czy to jest bezpieczne? Wiesz, jak ile razy widziałem magiel, to mi się wydawało, że tam może człowieka wciągnąć albo jego rękę.
Bardzo, bardzo bezpieczne. Znaczy jest taka sprawa, niedawno był taki wypadek.
Ja też słyszałem o takim wypadku.
No właśnie, że jakąś tam Ukrainkę.
Tak, ja słyszałem, że dziewczynie wciągnęło chyba połę fartucha i za tym, no niestety, została bardzo mocno okaleczona.
No. Znaczy, no teraz są zabezpieczenia różne, także jeśli jest jakiś większy opór, to ta maszyna automatycznie się wyłącza.
Staje.
Znam taką fabrykę, która produkuje to w Tarnowie. Produkuje te maszyny wszystkie prasujące.
To jest przecież prasowanie teraz nie na przykład takich spodni czy czegoś, to nie trzeba ich żelazkiem prasować ani co, tylko nie, gorącym powietrzem.
Tylko można oddać do magla. A gorącym powietrzem.
Tak, naciąga się normalnie spodnie na dwie takie tuby.
Ale wiesz, to też ciekawa rzecz, bo pokazujesz w ten sposób, że właściwie pomysł i sposób na życie już jest.
No oczywiście, to jest, a bardzo prosty jest interes, bo z tego ja pracowałem na karcie podatkowej, a oprócz tego jeszcze miałem zarejestrowaną tą działalność na pół etatu. Także podatki to mnie prawie że nie obchodziły.
Mhm.
Lokal wynajmowałem od spółdzielni. Także jeśli ktoś...
Czyli właściwie odpowiedź na moje pytanie, czy spełniłeś ten obowiązek ojcowski, to chyba powinna być jednak tak, bo no, utrzymywałeś rodzinę. Nie uchylałeś się przed tym.
No oczywiście, że tak. Tylko że po prostu miałem nie bardzo przychylną teściową.
Ach, te teściowe.
<laughs>
Masz kontakt z dziećmi?
Nie, nie mam teściowej.
A z teściową?
Nie, z teściową też nie. I nie wiem, co tam w ogóle się dzieje, bo ja pochodzę z Lublina, a ożeniłem się w Świdniku pod Lublinem, no i od tego się zaczęła w ogóle cała awantura w Polsce, bo...
Grzegorz, a ty do tego maglarstwa to chciałbyś jeszcze wrócić? Miałbyś taką możliwość, żeby do tego wrócić?
Znaczy oczywiście, że miałbym. Nawet teraz byłem, remontowałem taki ośrodek w Milanówku i tam widziałem taką maszynę, rozmawiałem z dyrektorem, że coś takiego można by było uruchomić. No i robiłem taki wywiad po prostu taki gospodarczy, no, taki biznesplan właściwie to.
Gospodarczy. Aha. To będziesz musiał wybrać, czy podróże, czy maglarstwo, bo chyba jednego z drugim się nie da pogodzić.
No. Znaczy no już o podróżach to raczej nie myślę, bo już wiek mi nie pozwala. Myślę tak sobie, jeszcze może kiedyś nadejdzie taki czas, że wrócę do Lublina. Zobaczymy.
To też jest pomysł oczywiście. Powiedz mi, czy masz taką możliwość, żeby tę umowę ci przedłużyli?
Jest, tak. Oczywiście nawet bardzo możliwe, że mogę się starać o to mieszkanie dla siebie.
Dla siebie już. Już poza umową, czyli jak gdyby na zawsze.
Tak.
No, no oby ci się udało. Oby ci się udało.
No ja myślę, że się uda. <laughs>
Bardzo dziękuję ci za rozmowę.
No dziękuję bardzo i ja.